Cześć, tu silverstacker.pl. Witajcie na kanale Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. W poprzednim odcinku przedstawiałem Wam najpopularniejsze srebrne bulionówki świata. A jak to w takim razie wygląda w przypadku złota? Zapraszam na odcinek. Z ostatniego filmu dowiedzieliśmy się, czym jest srebrna moneta bulionowa. W przypadku złota filozofia nie zmienia nam się tutaj i nadal jest to fizyczne złoto w formie monety. Ze względu na cenę złota konieczne było zapewnienie kruszcu również w mniejszych gramaturach. I tak najczęściej złoty bulion występuje nie tylko pod postacią monet jednouncjowych, ale również możemy spotkać monety o wadze pół, 1/4, 1/10, a nawet 1/20 uncji. Niekiedy też można spotkać inne monety, na przykład określone w gramach, takie jak 5 gram lub 1 gram. Rynek złota bulionowego opanowany jest przez tych samych graczy, co w przypadku srebrnych bulionówek, z tym, że zmieniają się nieco proporcje udziału w rynku dla poszczególnych monet. Zacznijmy tradycyjnie od najstarszej monety bulionowej, którą jest Krugerrand. To właśnie dzięki złotym monetom, które Mennica Południowej Afryki bije od 1967 roku, nazwa Krugerrand znana jest na całym świecie. Pochodzi ona od nazwiska prezydenta RPA Paula Krugera, który rządził w RPA od 1883 do 1900 roku. Drugi człon, Rand, to nazwa krajowej waluty. Ciekawostką jest to, że Krugerrandy nie posiadają próby 999. Jest to zatem złoto 22-karatowe, czyli próba 916. Zabieg ten wynika z chęci podniesienia wytrzymałości monety na uszkodzenia i wytarcia. Domieszką jest tutaj w tym przypadku miedź. Monety są odpowiednio cięższe, aby otrzymać finalnie najwyższą próbę w jednej monecie. Szacuje się, że roczna sprzedaż złotego Krugerranda jednouncjowego to okolice 1 miliona sztuk. Drugą monetą jest kanadyjski liść klonu, który po raz pierwszy pojawił się w 1979 roku. W tym przypadku mamy już złoto czystej próby, a moneta jednouncjowa waży 31,1 grama. Podobnie jak w przypadku Krugerrandów, wizerunki złotych monet posłużyły jako pierwowzory dla srebrnych odpowiedników bulionu. Według dostępnych danych za lata ubiegłe, złoty klonowy liść sprzedaje się w okolicach przekraczających 1 milion egzemplarzy rocznie.
Czas na amerykańskiego orła, który zadebiutował podobnie jak amerykańska srebrna bulionówka, czyli w roku 1986. W złotej wersji również zapożyczono awers z monety obiegowej. Tym razem była to złota 20-dolarówka, którą wydawano w latach 1909-1933. Jest to również 22-karatowa bulionówka o odpowiednio zwiększonej wadze do 33,93 grama, aby uzyskać wartość jednej uncji czystego kruszcu. W roku 1986 pojawiła się pierwsza australijska złota bulionówka. Seria nazywała się Australian Nugget i przez pierwsze 3 lata na wizerunku widniały największe samorodki złota znalezione w Australii. Od roku 1990 na monetach zaczęły pojawiać się kangury, a wizerunek zmieniał się co roku. W roku 2008 zmieniono nazwę serii na Australian Kangaroo, a monety co roku raczą nas innym wizerunkiem kangurów, co jest pewnym ewenementem przy monetach bulionowych. W Europie pierwsza złota moneta bulionowa pojawiła się w Austrii jako złoty filharmonik. Było to w roku 1989. Pierwsze trzy wydania miały nominał 2000 szylingów, a po roku 2001 był to już nominał 100 euro. Europejskie złoto radzi sobie całkiem przyzwoicie na tle innych, gdyż austriacka mennica może pochwalić się roczną sprzedażą na poziomie około pół miliona egzemplarzy. Zestawienie zamyka Brytania, która podobnie jak srebrny odpowiednik pojawiła się w obecnie znanej postaci w roku 2013. W latach 1987-2012 Złota Brytania jako bardziej moneta premium występowała w próbie 916, czyli w złocie 22-karatowym. Podobnie w przypadku złota trudno jest określić, które z tych monet mają największy udział w rynku złota bulionowego, ale z pewnością można powiedzieć, że każda z nich jest popularna i rozpoznawalna w każdym zakątku świata. Mam nadzieję, że te mini przewodniki po świecie srebrnych i złotych monet bulionowych będą dla Was przydatne. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do zapoznania się z częścią poświęconą srebrnym monetom obiegowym, a także zapraszam na pozostałe filmy kanału Srebro dla Zuchwałych. A dziś to tyle, co mam przygotowane dla Was. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.